Chora instytucja, tymczasowe zatrzymanie. To jest chora instytucja.
Dlaczego Jakubiak tak niszczy Polaków? Dlaczego tak bardzo nienawidzi polskiego rządu?
A z czego to pani wnosi? Czy pani może mi powiedzieć, czym tak Tusk się zasłużył? Oprócz tego, że znowu zaczyna swoje harce?
Proszę pana, mogę być szczera z panem?
Bardzo proszę.
Proszę pana, a jak pan to nazwie, że sam Kaczyński powiedział w ten sposób, tłuste koty o nich. Więc w czym problem?
Ale to jest nazewnictwo TVN-u. Pełna kompromitacja, to nie ma dyskusji nawet, bo co by tu dużo nie powiedzieć, sadzili się, sadzili się do tego Romanowskiego, straszyli, straszyli, aż w końcu go wypuścili. No to chyba ich cel był inny, chyba był cel zamknąć. Natomiast powiem, że przejrzałem te zarzuty, no to powiem, że po prostu od czapy totalnie. Totalnie. To jest tak na siłę robione, że oni teraz prawdopodobnie do Rady Europy nie złożą żadnego zastrzeżenia, dlatego że musieliby przeczytać te zarzuty, a jak przeczytają, no to wyjdą na śmiesznych.
No ale mimo wszystko, z jednej strony można powiedzieć, że prokuratura się pospieszyła, że polskie państwo no, trochę się skompromitowało właśnie, no bo rzeczywiście musieli szybko cofać swoją decyzję, a Marcin Romanowski zresztą, on nie zapowiadał opuszczenia kraju, on nie mówi, że no nigdy, załóżmy, podejrzany nie zakłada, ale on mówi wprost publicznie, że on, jeżeli będzie sprawa, on się stawi sam, w prokuraturze stawił się jeszcze w tygodniu przed, tak, w piątek, więc no, problemu z tym nie było.
Tak.
Nie uważa pan, że tutaj naprawdę czasami no, nadgorliwość jest gorsza od wielu rzeczy, no bo akurat jeżeli chodzi o areszty tymczasowe, to zapisu mieliśmy plagę aresztów tymczasowych, nikt tego nie pochwalał, no ale tak naprawdę no, metody się nie zmieniły.
To chora instytucja, tymczasowe zatrzymanie. To jest chora instytucja. Ją można do 2 lat prowadzić nawet. Więc i to ograniczenie, bo za komuny w ogóle nie było tego ograniczenia, więc myślę sobie, że z tym trzeba będzie coś zrobić, bo to się zaczyna robić dla obywateli niebezpieczne. Natomiast co do istoty, proszę Państwa, to ja bym tu nie powiedział, że to jest nadgorliwość, dlatego że po pierwsze wydaje mi się, że inspiratorem głównym jest Donald Tusk, który wymusza wręcz takie nerwowe działania, bez przemyślenia, bez tylko szybko, szybko efekty się liczą. I to się kończy nieszczęściami ludzkimi. No tego księdza zamknęli. Za co? Za to, że brał udział w konkursach. Przecież nikt nie udowodnił mu, że te pieniądze przekręcał, jakoś do kieszeni wsadzał, czy chował gdzieś w ogródkach. No czegoś takiego nie ma. Po prostu wziął udział w przetargu i oni uznali, że oni się wcześniej znali i ten przetarg był ustawiony. Ale ustawiony na co był? Na kradzież pieniędzy? No nie, na budowę. Czy ta budowa istnieje? Istnieje. Czy te pieniądze są rozliczone w tej umowie? No są rozliczone, więc Naprawdę zaiste ja się zastanawiam, gdzie są pokrzywdzeni, gdzie w tej sprawie są pokrzywdzeni.
Panie pośle, natomiast patrząc z jednej strony na pochopne działania, ale z drugiej też na to, czy na przykład w momencie, kiedy będą udowodnione pewne nieprawidłowości za czasów rządów PiSu, to popiera pan jako tako rozliczenia ludzi odpowiedzialnych za rzeczy, no, do których nie powinno dojść, czy pan tutaj wychodzi z założenia, że no nie powinno się rozliczać polityków, bo to jest taki rewanżyzm polityczny?
Tak. No nie, nie. Nie, nie, no absolutnie. Ja uważam, że politycy powinni być rozliczani w sposób, tylko rzetelny sposób, w oparciu o jakiekolwiek realne zarzuty, tak jak łapówki są udowadniane, jak jest 200 zeznań ludzi, którzy łapówkę wręczali panu Grodzkiemu na przykład i prokuratura nie widzi nic z tym zdrożnego i tak dalej, i tak dalej. No to ja mówię o takim rozliczaniu. Natomiast budowanie rzeczywistości prawnej po to, żeby kogoś wsadzić do więzienia, to bez względu na to, czy ktoś jest politykiem, czy osobą fizyczną, to w tym przypadku mamy do czynienia z nadużyciem prawa i za to ktoś będzie musiał odpowiedzieć. Nie ktoś, tylko dokładnie wiemy kto.
Natomiast z drugiej strony wszyscy mogą teraz zarzucić na przykład byłemu rządowi, czy też ministrowi sprawiedliwości, prokuratorowi generalnemu Zbigniewowi Ziobro, że na przykład w przypadku Grodzkiego też prokuratura nie wszczęła żadnych konkretnych działań, nic z tego nie wyniknęło. Z drugiej strony, no w sensie wiemy doskonale, że tutaj bronili immunitetu, ale chodzi o to, chodzi bardziej o to, że zazwyczaj też w ogóle w Polsce jest temat tego, że ten system sprawiedliwości jest po prostu niewydajny i że politycy mają zbyt duży wpływ na prokuraturę.
A skąd pan to wie? No właśnie nie. No, zarzuty były, sprawa przygotowana.
A z tego, co pan powiedział, to wynika na to, że według pana Donald Tusk wpływa na prokuraturę i ma realne możliwości wpłynięcia na jej decyzję.
No i co by Donald Tusk zrobił, gdyby nie znieśli immunitetu? Nic by nie zrobił. Tak więc ja myślę, że jeżeli chodzi o Grodzkiego, to jest zły akurat pomysł, dlatego że przykład, dlatego że tam było akurat wszystko gotowe, z aktem oskarżenia włącznie, tylko że nie można było tego aktu przeczytać, bo miał immunitet, a na zdjęcie immunitetu nie zgodziła się Platforma Obywatelska. I tak się ukręca. Teraz z Nowakiem ciekawe, co będzie, bo to nie każdy parę milionów w nogach od stołu ma. Ciekawe, czy już wyjaśnił te wszystkie swoje karteczki znalezione z tymi rozchodami jego. I tajemniczy, bardzo tajemniczy taki dopisek DT 45 tysięcy dolarów.
Dobry dzień, z kim się słyszymy? Jakie jest pytanie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Grażyna. Chciałam zadać jedno pytanie panu Jakubiakowi. Dlaczego, jeżeli nienawidzi tego polskiego rządu, tak go bardzo szkaluje, obmawia? Ja jestem Polka. Wybrany prawowity rząd jest dla nas. Nie można w ten sposób postępować, żeby skłócać Polaka z Polakiem. Pan jest naprawdę nieobliczalny. Jeżeli panu tak bardzo źle, nikt pana nie przykuł kajdankami do fotela sejmowego. Proszę zrezygnować, proszę wyjechać z Polski.
Pani Grażyna, i prosimy o jakiś znak zapytania, takie jeszcze pytanie, takie bardziej skonkretyzowane.
Proszę.
No, już?
To już chyba znak zapytania? To już był postawiony znak zapytania? Chyba tak.
Tak, słucham.
Czy poprosilibyśmy o takie konkretne pytanie, w sensie, żeby skonkretyzować tak na końcu, bo...
Dlaczego Jakubiak tak niszczy Polaków? Dlaczego tak bardzo nienawidzi polskiego rządu?
To jest jakieś
Jeżeli mu źle nic...
I prosimy już, bo też mamy dużo.
szaleństwo w ogóle. A ja mam pytanie do pani. Jaką stację telewizyjną pani ogląda wieczorem?
Proszę pana, żadnej, bo Republiki nie mogę, bo tam są same kłamstwa.
No, <laughs> ciężko się przyznać. <laughs> Proszę
Absolutnie żadnej. Internet. Korzystam tylko z internetu.
pani, to proponuję oglądać jednak inne stacje po to, żeby z własnej bańki wyjść informacyjnej.
Ale żeby słychać kłamstwa, żeby ksiądz w Częstochowie mi kazał za bandytów się modlić. No proszę pana, to jest świństwo.
Ale nikt panu i pani nie każe, nie, no pani, widzę, że przez panią szeroko zakrojona nienawiść przemawia. Ja chcę pani tylko powiedzieć, że ja życzę pani dobrze, jak i wszystkim życzę Polakom dobrze.
Ja panu też.
No nie sądzę.
Tylko niech pan...
Natomiast,
Proszę pana, ja panu też bardzo dobrze życzę, tylko niech pan moją Polskę nie szkaluje, mojego premiera. Nie zasłużył sobie na to.
a z czego to pani wnosi? Czy pani może mi powiedzieć, czym tak Tusk się zasłużył, oprócz tego, że znowu zaczyna swoje harce?
Proszę pana, mogę być szczera z panem?
Bardzo proszę.
Proszę pana, 8 lat rządził PiS, który kradł, robił co chciał.
Ale my o Tusku mówimy. Pani może wskazać jednego złodzieja w PiSie?
Oczywiście, wszyscy tam są.
A, wszyscy są złodziejami i wszystko ukradli.
Tak, skąd oni mają te miliony? Skąd?
Okej.
Proszę pana, w mojej miejscowości piękne wile pisowcy mają, piękne samochody. Skąd? Z rąk pracy?
W której miejscowości? W której miejscowości tak jest?
A to jest moja sprawa.
No właśnie. Proszę pani, ja myślę tak, że żyjemy, bo jest prawda ekranu i prawda faktu, prawda.
Więc
Więc chciałem tylko tyle pani powiedzieć, że mniej emocji, a więcej analizy. Ja chcę pani powiedzieć, że państwo polskie, o którym pani mówi, przez tylko 6 miesięcy cofnęło się przynajmniej o 12 lat w rozwoju. Państwo polskie, które wygenerowało stratę w wysokości ponad 50, nawet się mówi już dzisiaj do 60 miliardów tylko za pierwszy kwartał. Orlen, ten, o którym pani mówi, ci złodzieje i tak dalej, miał większe przychody niż państwo Tuska do 15 roku. I ja chcę pani więcej powiedzieć, że w sytuacji takiej, kiedy Orlen został przejęty od Obajtka, za drugi kwartał nie drukują już wyników swoich, choć obowiązek akcyjny mają taki, bo wyniki są tak straszliwe, tak straszliwe, że nie chcą tego po prostu drukować.
ja wiem o tym.
I powiem pani więcej, jak pani tak bardzo za tym rządem jest, niech mi pani powie, jakby pani spojrzała menadżerom Orlenu akurat w twarz, których 700 zwolniono w ciągu jednego dnia. W jaki sposób ta pani Polska, czy oni nie są Polakami?
Proszę pana, ja nie jestem analitykiem.
Ja jestem analitykiem i uważam, że to, co robi obecny rząd, to robi dobrze, bo się pozbywa tych osób, które Polską rządziły 8 lat i nic dobrego nie zrobiły.
Czego?
Proszę pana, że podnieśli emerytom, rencistom ochłapy dali, a sobie miliony wzięli.
Jakie miliony? O czym pani opowiada?
Sam pan...
Przecież Kaczyński jak doszedł do władzy, to wszystkim obniżył pensję o 20%.
A jak to? Proszę pana, a jak pan to nazwie, że sam Kaczyński powiedział w ten sposób, tłuste koty o nich. Więc w czym problem?
Ale to jest nazewnictwo TVN-u. Proszę pani, ja pani chcę powiedzieć, że jest
O nie, w telewizji.
w Warszawie taka instytucja szlachetna zresztą, Wytwórnia Papierów Wartościowych. Wie pani, po przejęciu władzy przez Tuska i no, czy nominatów Platformy Obywatelskiej tam obsadzono, wie pani od czego zaczęto? Od 50% podwyżki. Więc to nie jest jedyny przykład, proszę pani. Wszystkie spółki Skarbu Państwa notują straty, a spowodowane są nonszalancją w zarządzaniu i podwyżkami zarządów, które nominatami są Donalda Tuska. I jakby pani na to wszystko sobie chciała popatrzeć bez emocji, to by pani wiedziała, że ta pani Polska z tym genialnym pani prezesem, mówię tutaj o Tusku, tą Polskę zawija i za chwilę będziemy częścią Unii Europejskiej.
Panie pośle, i tutaj pani Grażyny bardzo dziękujemy i ostatni ad vocem dla pani Grażyny, bo mamy więcej telefonów i chcielibyśmy też innym udostępnić możliwość.
Proszę pana, przepraszam, ja mam jedną, ja panu jedną rzecz, jedną rzecz chcę powiedzieć. Ja wiem, że nie jest idealnie, ja wiem, że jest źle, ale nie, ja wiem, że jest źle, tylko ja po prostu nie mogę znieść tego, jak pan opluwa Polskę.
O. Jest gorzej, nieźle, jest znacznie gorzej, pani Grażyno.
Dla mnie to jest nie do
No trudno, no to jest
Pani Grażyno, i
przyjęcia.
pani definicja.
tutaj to jest pani opinia, także
Akurat ja jestem znany z tego, że ja nie opluwam ludzi, a szanuję wszystkich.
Opluwa pan.
to było ostatnie ad vocem dla pani, bo pani Grażyno,
Proszę pana, bardzo często, proszę pana, bardzo często, słucham.
Ale moment, moment, niech pani Grażyna powie. Proszę bardzo, pani Grażyno.
ale musimy powoli kończyć, bo naprawdę są kolejne telefony.
Proszę przykład jednego opluwania przeze mnie.
Mówi pan, że Tusk powinien odejść. A na jakiej podstawie pan to mówi?
No to co jest opluwanie? Takie jest moje żądanie. Proszę pani, Tusk jest premierem nie dlatego, że go naród wybrał, tylko dlatego, że tego chce Kosiniak i Hołownia.
Tak.
Niech pani policzy sobie głosy. To jest po pierwsze, a po drugie, chcę pani powiedzieć, że dzisiaj w swojej wypowiedzi nie nazwała pani nikogo złodziejem, bo tych złodziei nie ma. Nazwała pani po imieniu, że ja obrażam Tuska czy coś tam, ale nie była pani w stanie powiedzieć żadnego przykłada.
I Polskę, i Polskę, i Polaków.
I Polskiej, i Polaków. Ja też jestem Polakiem. Proszę mnie nie wykluczać z rodziny polskiej, bo tak mi się coś wydaje, że pani nie wie, o czym mówi.
Nie, proszę pana, ja wiem doskonale, o czym mówię. Tylko nas PiS podzielił na dobrych Polaków i złych Polaków.
Nie PiS, tylko Tusk, proszę pani, proszę nie zmieniać, proszę polaryzacji nie zmieniać.
Na rasę panów i na rasę
Tak? A to niech mi pani powie, kto Polskę podzielił na A i B.
PiS.
<laughs>
Pani Grażyno, dziękujemy bardzo za ciekawy
Ale jeszcze może pani Grażyna
Dziękuję.
telefon
Ja.
na pewno ma dobrą pamięć. A przypomnij mi pani, kto prezydentowi kazał się wieszać na gałęzi przed pałacem?
i
Przepraszam, nie słyszę.
Kto prezydentowi Rzeczypospolitej kazał się wieszać przed pałacem?
Widocznie tak ktoś uważał.
Nie ktoś, tylko Tusk, proszę pani. I to Tusk dzieli naród polski. Dziękuję pani za rozmowę.
Nie, proszę pana.